Witam Was serdecznie. Jak to co roku, tradycja już bywa, Mikołajki na moim kanale. Również mam dla Was niespodziankę i Mikołajka dla Was. Przygotowałem limitowaną edycję czapek z fajnym logo. Także mam 5 takich czapeczek. Dokładnie 5 sztuk. Słuchajcie, dla Was. I co, jak zawsze prosto, zwięźle i na temat. Zostawić komentarz pod tym filmem. Czapka numer 1, czapka numer 2, czapka numer 3, czapka numer 4, czapka numer 5. Zasubskrybować kanał, zostawić łapkę pod tym filmem. Jak możecie udostępnić dalej. No i bawcie się. Za półtora tygodnia rozstrzygnę konkurs. Wybiorę 5, tak jak zawsze. No i myślę, że Mikołaj będzie dla Was wesoły. Także co, bawcie się, komentujcie, a my lecimy na ryby. Na razie.